Siemano, widzowie! Będziemy dzisiaj w dzisiejszym odcinku zdobywać karty do naszego składu i zobaczymy, czy będzie lepszy pod względem overalla niż mój w FC25. Oczywiście mobil. Na początku jedziemy na napastników. Mam tutaj Rodrigo de Paula, Gatiego, Martineza, Messiego i Cristiano Ronaldo. Okej. Idziemy. I jedzie, leci, leci. No, musimy jeszcze raz. Może się odbić. Jest! Czyli bierzemy Ronaldo do naszego składu. Patrzcie, jaki piękny Ronaldo. Tutaj jest ten Ronaldo. Bierzemy go. Tutaj mamy już naszego napastnika. Okej. Kolejne wyzwanie na kolejnego napastnika to jest zrobienie ćwiczeń. Podnoszenie ciężarów. Patrzcie, tutaj jest karteczka. I tutaj jest napisane, że dla Messiego trzeba zrobić 50, dla Martineza 20, dla Gatiego 10, 5 dla Rodrigo de Paula. Dobrze, więc was tutaj stawiam i jesteśmy. I właśnie teraz 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35, 6, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. No i mamy Messiego. Tutaj proszę, genialny Messi. Dajemy go do naszego składu. Patrzcie, widzowie, jaki mamy skład. Już Ronaldo i Messiego. Tutaj mamy jako napastników. Ale napastników będzie 3.
Oczywiście, więc kolejna konkurencja to jest, uwaga, uwaga, przybicia o ścianę. Mamy tak samo na Messiego 50, znaczy nie mam na Messiego, tylko na Martineza tutaj jest, na Martineza jest 20, Gatiego 5, znaczy 10, a na Rodrigo de Paula 5. Czyli na tego 10 Gatiego, na tego Rodrigo de Paula 5, a na Martineza oczywiście 20. Patrzcie. Już sobie odbijam. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 9. Ok. Mamy to, widzowie. Teraz sobie dobijamy Martineza. Martinez wjeżdża do naszego składu. Czyli mamy taki genialny skład. Martineza, Ronaldo i Messiego. Wszystkie te nazwiska znajdują się w moich strikerach, czyli napastnikach. Teraz jest konkurs na przykład takich jak Valverde, Tchouaméni, więc zaraz to zobaczycie. Siemano, widzowie, teraz mamy wyzwanie, żeby wygrać mecz w FC 25 albo przegrać, albo strzelić jednego gola. Mamy takich ludzi do wygrania, jak przegramy, to mamy Kima i Gnabry'ego, a jak strzelimy jednego gola i przegramy albo wygramy, to mamy takich Thomas Müller i Barella. Ale za to jak wygramy wszystko i strzelimy kilka goli, mamy Tchouaméni i Valverde. Dwóch w jednej karcie. Ale jak już wygramy mecz, to możemy wziąć sobie i strzelimy powyżej jednego gola, to możemy wziąć sobie jaki chcemy, widzowie. Więc robimy szybki mecz. Wkładamy.
Okej. I gramy tutaj przeciwko oczywiście jakiś znajdziemy przeciwko Sewilli FC. Wybieramy. Mamy takie stroje, my jesteśmy Barceloną. Oni takie mają stroje. Okej. Okej. Klikamy. I jedziemy z tym, widzowie. Już się włącza mecz. Jak widzimy, ok. Początek meczu. Zaczynamy. Tutaj robiłem sobie wjazd.
Thanks, guys.
Okej.
Will be reminded in ways that it's important to get off to a quick start, be
Odebrałem piłkę. Dobra.
the game.
Bierzemy, tak. Pedri ma piłkę. Rafinha biegnie.
But it will morph into a 4-2-3-1, and a single centre supported by the number 10, and you'd expect them to rotate and swap positions to try and play
Okej. Jedziemy z Lewandowskim. Kurde, ja tak właśnie myślę, co by tu zrobić teraz. Okej. Podanie. O kurde. Zwaliliśmy tą akcję. O, może coś będzie. Nie wiem, chyba muszę podać do Lamina. Lamin, biegnij dobrze. Nie, nie mam nikogo do środkowania. O, było blisko. Była ładna okazja, widzowie. Było ładnie. Mogę was przybliżyć trochę. Okej.
Plays alongside Saul in central midfield.
Lecimy.
They go with a single striker leading the line.
O ty! Dryblują dobrze. I też pamiętajcie, może być dogrywka.
And that's where it ends, with possession lost.
I mogą być karne. Uwaga, podajemy. Rafinha ma piłkę. Biegnie. Nie ma co zrobić, więc podaję. Tutaj podanie do Koundé.
They need to play a little bit higher up the field.
Bierze.
Okej. Nie ma co zrobić Lewandowski, więc podaję. Ale błędne podanie. Ma teraz Lewandowski. Został, nie wiem czy sfaulowany, ale coś tam widziałem.
This is a promising looking attack from Barcelona.
Okej.
Lewandowski.
Nie.
It's a wild, wild attempt from range.
Zły strzał. Zły strzał.
Oh, it's a poor choice. He's got other options, Alan.
Okej, teraz ma bramkarz przeciwnika piłkę.
Why is he shooting from that sort of distance?
Okej, jest 41 minuta. No, nie było tutaj faulu.
So,
Kurde. Nie no. No coś tak, nie mogę nic ugrać. No i koniec pierwszej połowy. Za to będzie nasza piłka teraz. Okej, bierzemy.
off we go. The second half underway.
Okej. Rafinha teraz ma ładny atak. Ale nie robi tutaj za dobrych akcji. Faul chyba był.
He's lost it there, and the attack is over.
O, tutaj Rafinha przyjmuje piłkę.
This has to be. Real chance here.
Uuu, ładna akcja! Ale wybrania bramkarz przeciwników. Mamy rzut rożny. Rzut rożny dla Barcelony. Niebezpiecznie! Widzieliście to. Przecież to była genialna akcja dla Barcelony, by strzelić gola.
He had moments to use his reflexes.
Can't break clear. Well, that's hugely frustrating for the coach and the players.
Okej, tutaj jest moment. Tutaj jest moment.
Little careless there as the ball changes hands.
Tutaj jest moment. W zasadzie walczymy o wszystko.
Both sides showing a hard time moving the ball at the moment. Pushing forward with options available now.
Okej. Nie, o, faul był chyba. Nie wiem. O ty. Dobra.
Great chance here.
O kurde. Dobra, było. Coś tam. Jakaś akcja była. Dobra, jeden minięty.
O kurde.
Promising looking attack, but it's come to nothing.
No tutaj jest niebezpiecznie.
Showing a little Bukayo. The referee playing advantage.
U, faul zdecydowanie.
For the free kick now, would appreciate it.
Na pewno. Jest 72 minuta. Pedri dostał żółtą kartkę. Tutaj jest. O, Barcelona ma akcję.
With Barcelona now. Lewandowski.
Mają dobrą obronę. Lewandowski błąd. Barcelona. Teraz zabiera piłkę Sevilla.
Attack.
No tutaj grają groźnie, grają.
Get it over now. This on.
Ale Peña broni.
That effort for the keeper.
Bardzo słaby strzał. O, gdzie ten podał?
For Sevilla.
Rafinha. Okej. No, tutaj jest.
Could be a chance to win the game.
Tutaj było. Nie wiem, czy nie było spalonego, ale sędzia nie zrobił spalonego.
Well, when he's called upon and that's such a good save at a really crucial time in the game. It's brilliant from the keeper.
O, tutaj było niebezpiecznie. Teraz Barcelona z bramkarzem. O, bardzo niebezpiecznie, bardzo. Faul blisko pola karnego, jest wolny.
Left of the match.
Jest wolny.
It's the end of his day.
Uwaga, będzie strzelać.
The support challenge last man.
Mam nadzieję, że nie strzeli Cubarsí. Czerwona kartka. Ale oczywiście pudłuje.
It's all over.
Koniec meczu. Robimy teraz klasyczną dogrywkę. I zobaczymy, co się teraz stanie, widzowie.
Coaches have had their say. Will we see a winner here in extra time?
O, tutaj ostro odpowiedziałem. Okej. Mamy tutaj Frenkie de Jong. De Jong, faul. Nie wiem, czy nie było faulu.
But threat averted.
No i ja, a wcześniej to co było? Nie wiem, ale sędzia jakoś nie wypatruje fauli u nas.
It's played for Sevilla throw.
Dobra. Jest out. Jest out. U, tutaj gra niebezpiecznie Sevilla.
Be on the ball.
Na szczęście Barcelona nie daje się i biegnie lewy, biegnie.
U, tutaj. Nie wiem, czy tutaj nie sfaulowaliśmy.
Saul.
Barcelona nie sfaulowała. Teraz już na pewno był faul na Sewilli.
Going the book here.
Na Sewilli. Był faul. Yamal, żółta kartka.
That's not a bad looking ball.
Jest rzut wolny, ale koniec trzeciej połowy w dogrywce. Okej, teraz zaczynamy pierwsi.
So away we go again. Another 15 minutes.
Mecz się zaczyna niebezpiecznie dla Sewilli. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Lewandowski.
No tutaj to jest odebranie piłki.
Manages to retain possession.
Okej.
The counter looks on here.
No tutaj nas ciśnie Sevilla.
Options available. This looks really good.
Tutaj jest Sevilla.
Is he a late goal? It will be a throw.
Sfaulowany. Na piłkę było, ale też nie było faulu, ale tak mówię, bo użyłem faulu.
Finds himself with space now.
U, tutaj był ostry faul.
The advantage called by the ref.
Tutaj był ostry faul. Balde sfaulował mocno.
And the defender
U, tutaj jest, tutaj jest. Nie było, ale było bardzo blisko. Balde, żółta kartka. Coś Barcelona zarabia dzisiaj dużo kartek.
Opportunity to take the lead so on in the game. He'll be gutted he couldn't finish that.
Jest bardzo wyrównany ten mecz.
Suspended. It is going to be a yellow card.
The ref is well there, allowing play to go on.
Oczywiście Peña taki strzał broni. I będą karne. Zobaczymy, kto wygra w karnych.
Underway.
Zobaczymy, czy Lewandowski to strzeli gol. Teraz Peña broni, Peña broni. Był gol. Peña nie obronił. Znowu jest gol dla Barcelony. Jest! Nie było gola. Nie było gola. Teraz Lamine Yamal, Lamine Yamal, gol! 3-1. Był gol. Iñaki Peña nie obronił.
And the chance has been spurned.
Broni tutaj świetnie. Jest! Nie było.
Nie było gola! Był znaczy gol, jest! Widzowie, zgarniamy najlepszą nagrodę. Wygraliśmy! Czyli widzowie, zbieramy oczywiście naszego tutaj. Ja bym wziął na pewno Tchouameniego, znaczy nie, Barellę i Thomasa Müllera bym wziął. Mamy to zwycięstwo! Tutaj dajemy Barellę, widzowie. Tak się prezentuje nasz skład. Okej. Jedziemy. Teraz kolejna konkurencja. Tym razem o dużo gwiazd. Widzowie. Ups. Teraz możemy nawet wygrać Jude'a Bellinghama. Dużo możemy rzeczy wygrać. Jude Bellingham jest za 5. Tu mamy 5 kart. Fermin jest za jedno pociągnięcie. Tutaj ci dwaj chłopacy są za dwa pociągnięcia. 3 Ribery, Jack Grealish 4, a 5 to Bellingham. Jedziemy z tym. O, znowu przewaliło się. Okej, jest dobrze. Jedziemy z tym. Ja robię nadchwytem.
With the ball, it's well, well wide.
2, 3,
Has to be his
4, 5. Zgarniamy. Zgarniamy. Jude'a Bellinghama. Proszę zobaczyć, jaki to jest piękny Bellingham. Idziemy. Dajemy. Już nam została do ogarnięcia obrona i jeszcze bramkarz. Siemano, teraz ta konkurencja jest za właśnie obrońców. Lepszy wślizg zwycięża to. 5 wślizgów, to możemy sobie wybrać kogo chcemy. Nie będę wam pokazywał, jakich mamy zawodników do wybrania. Potem sobie zobaczycie, widzowie. I okej. Tutaj robimy, dajemy kamerę. I tutaj będzie piłka i będzie wślizg. Bierzemy piłkę. Tutaj są kapcie. Jako zawodnik. Trochę się cofniemy. Okej, tutaj jest piłka. I mamy wślizg. I to genialny. Jeszcze raz, ale teraz mocniejszy, widzowie.
Jest idealny wślizg. Teraz zrobimy jeszcze trzy genialne wślizgi i zobaczymy, co możemy zdobyć. Uwaga. I już mamy genialny wślizg. Już to zrobiliśmy. Okej. Jeszcze ostatni. I to był przedostatni, teraz ostatni. Genialny wślizg. Widzowie, bierzemy sobie takie karty do naszego składu. Okej. Wam pokażę, jakie mamy. McAllister. Tu jest McAllister. A tutaj mamy Lo Celso i Di Marco, Alexander Arnold i Virgil van Dijk. Ja sobie wezmę na pewno Van Dijk'a, Di Marco, Alexandra Arnolda i McAllistera. Ok, już ich stawiam. McAllister, Di Marco na ryby, Alexander Arnold na ryby, Van Dijk na cyby, McAllister na cyby. Ok. Teraz będzie wojna o ostatnie, czyli bramkarza. Mamy taki skład, takich gwiazd. Okej. Teraz bitwa o bramkarza. Wyzwanie na bramkarza to mieć tą piłeczkę i 5 razy, żeby zdobyć najlepszego bramkarza, trzeba zrobić genialną obronę. Patrzcie. Rzucamy i łapiemy. Tak to się robi. Więc zaczynamy. Patrzcie. Tutaj zaraz będzie, zaraz wam pokażę bramkarzy. Pierwsza genialna obrona. Nosku. Druga genialna obrona. Teraz jeszcze trzy. Nie wiem, czy to była obrona, zaraz zobaczymy. Okej, mamy trzy obrony, bo tamtą nie zaliczymy. Cztery obrony, czyli możemy sobie wybrać czwartego bramkarza. Czyli to jest Emiliano Martinez. Bramkarzy mamy bardzo dobrych. Zaraz wam pokażę.
Tutaj mamy bramkarzy. Najgorszy bramkarz to jest Lenormand. Drugi to jest Tonali. Oczywiście to są piłkarze, a to jest Nubel. To jest Emiliano Martinez i Thibaut Courtois. Bierzemy tego oto Martineza i ustalamy. Patrzcie, jaki skład gwiazd. Uwaga, na początku. Ok, czyli mamy Ronaldo, Martinez, Messi, Barella, Thomas Müller, Bellingham, McAllister, Di Marco, Van Dijk i Alexander Arnold i Martinez. Obliczyłem, mam 112 overall na tym składzie, oczywiście z kart ulepszonych, tak jak w FC Mobile. Są też karty 109. Ja mam oczywiście 111 na moim, więc o jeden overall wygraliśmy. Ten Messi i Ronaldo nas uratowali. I Bellingham, Barella, dużo ludzi nas uratowało. I Alexander Arnold ja też mam, ale nie w takiej wersji. Czyli gorszą mam. Czyli wygraliśmy! Czyli mam lepszy skład niż we FC Mobile. Pa, pa!